Szanowni Państwo, w wyborach do samorządu powiatowego w powiecie myślenickim rekomendujemy Państwu kandydatów Komitetu Wyborczego Wyborców Ludowcy i Platforma. Nasi kandydaci to członkowie i sympatycy Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Uznaliśmy, że tak będzie najlepiej, że w ten sposób będziemy najbardziej skuteczni. Czy tak się stanie, pokaże 16 listopada.
Mieczysław Kęsek, okręg numer 1, miasto i gmina Myślenice.
Krzysztof Trojan, okręg numer 2, gmina Sułkowice.
Marek Urbański, okręg numer 3, gminy Dobczyce i Siepraw.
Genowefa Ostafin, okręg wyborczy numer 4, gminy Pcim i Tokarnia.
Józef Dudzik, okręg wyborczy numer 5, gminy Raciechowice, Wiśniowa, Lubień.
Szanowni Państwo, nasi kandydaci to ludzie o bogatym dorobku zawodowym, posiadający duże doświadczenie samorządowe. Gorąco zachęcamy do oddania głosów na tych sprawdzonych ludzi.